Jeśli lubisz klasyczne challenge, to ten filmik jest dla ciebie. Do sprawdzonego wyzwania dodaliśmy nowe produkty, ulubionych bohaterów i mnóstwo niespodziewanych zwrotów akcji. Krótko mówiąc, wszystko to, co na pewno docenisz. Jedzenie, hurra! Jestem taki głodny! Tylko dlaczego mam tak mało? Na pewno się tym nie najem. Masz pecha, Linda. Spójrz, jaką ja mam porcję. Szkoda, że ty jej nie dostaniesz. Odwróć głowę, Alex. I spójrz na porcję Poli. Dobrze zauważyłaś, Linda. Mam sto warstw frytek. Dobra, ustąpię ci. Zaczynaj.
Okay.
No dzięki. O, tyle, że tu jest pusto. Przyjrzyj się uważnie, masz tu jedną całą frytkę. Bardzo zabawne. Ale dobrze, że przynajmniej jest sos. To mi troszeczkę wynagrodzi rozczarowanie. Jest taki dobry. Muszę wykąpać w nim moją frytkę. I co dalej? No jedz szybciej! Oj, chyba się utopiła. Nie widzę jej. Kurczę, straciłam jedyny przysmak, jaki miałam. Zjem to w całości. Hurra, znalazłam frytkę! I przy okazji się cała umazałaś, ty flejtuchu. Nic nie szkodzi. A może podzielisz się ze mną, Alex? O nie, nawet nie proś. Moja porcja jest akurat taka, jakiej potrzebuję. Te frytki są takie chrupiące, super. Właśnie takie lubię. To wygląda bardzo apetycznie. Powiedziałem, że nie. Trzymaj się z dala od moich frytek. Właśnie wpadłem na genialny pomysł. Wszystko zaleję sosem. Jakie soczyste! Wygląda świetnie! Nie mogę się doczekać, kiedy to wszystko zjem. Wspaniale! Mogłem to zrobić od razu. Jestem zachwycony. Kurczę, ubrudziłeś mnie i nie dałeś nawet kawałka? Chciwus, odegram się na tobie. Widzę, że lubisz sosy, więc ten też ci się spodoba. Co powiesz na ostre tabasco, Alex? Nie mogę sobie wyobrazić, co się teraz stanie. Potrzebuję więcej sosu. Pyszności. Nie bądź zazdrosna, Linda. Wręcz przeciwnie, bardzo się cieszę. To dobrze. Niczego nie czujesz, Alex? E, chyba robi się tu gorąco. Nie rozumiem. Zaraz spłonę. Odwróć się szybko ode mnie. Ej, uważajcie na moje frytki. Muszę szybko ugasić Alexa. Woda, co za szczęście. Dzięki, Poli, uratowałaś mnie.
Czy nikt o mnie nie zapomniał? Usmażyłeś mnie jak kurczaka. Ale to było zabawne. Cieszę się, że wszystko dobrze się skończyło. Teraz mogę w spokoju delektować się moim jedzeniem. To jest takie dobre. Czas przyspieszyć. O nie, nie mogę dodać sosu. Linda, patrz, mamy tu co jeść. Wymyśliłam coś. Potrzebuję drabiny, żeby dostać się na szczyt. Właśnie tak. Wspaniale. Teraz mogę polać sosem moje frytki. Jestem pewna, że dzięki temu będą smakować jeszcze lepiej. Chociaż czy mogą smakować jeszcze lepiej? I tak są super. Ups, chyba trochę rozlałam. Poli, przez ciebie jestem cały pokryty keczupem. Przepraszam, przecież lubisz sosy. Nie krępuj się. Kurczę, mnie też ubrudziłaś. Trzeba dać ci nauczkę. Nie możesz tak postępować. Skończyłam. Wszystko leci na dół, ja też. Co się dzieje? Czy to było trzęsienie ziemi? Ej, nic wam nie jest? O, moje frytki tu są. Są pyszne, przyłącz się. W końcu nowe dania. Pospieszmy się i sprawdźmy nasze talerze. Kurczę, znowu mała porcja. Świetnie, w takim razie zdecydowanie mam szczęście. Żelkowe oczy, super. Nie ciesz się zbyt wcześnie. Alex, zobacz, co tam jest. Auć, to boli! Przestańcie się kłócić. Lepiej spójrzcie tutaj. Znowu jej się poszczęściło, też chcemy spróbować. Jeszcze czego, to moje żelkowe oczy. Kurczę, będę musiała zadowolić się mniejszą porcją. Mam pomysł. Postaram się złowić oko ustami. Ej, a gdzie się ono podziało? Głuptasie, przykleiło się do sufitu. To był zły pomysł. Dobra, zajmij się tym sama, a ja muszę jeść. Co my tu mamy? O, te oczy są takie miłe w dotyku. Smakują również doskonale. A w środku mają tyle słodkiego nadzienia. Uwielbiam je. Alex, jesteś moim przyjacielem, prawda? Poczęstuj mnie, proszę. Twoje prośby na mnie nie działają. O nie! Przepraszam, ale zmusiłeś mnie do podjęcia ekstremalnych środków. Trzymaj się, zaraz oberwiesz. Ognia! Co ty robisz? Moje oczy, nic nie widzę. Pasuje ci. Możesz tak chodzić, a ja w międzyczasie zjem twoje żelki. Są naprawdę dobre. Muszę się tego pozbyć. Gdzie podziały się moje słodycze? Dlaczego ich nie ma? To wszystko twoja sprawka, Linda. Przepraszam, to było pyszne. Nie mogłam przestać. Dobrze, że zostało jeszcze kilka żelków. Jeśli skończyliście, jestem gotowa zjeść moją porcję. Alex, nawet nie proś mnie o podzielenie się. Poradzę sobie bez twojej pomocy. Chcę więcej i więcej, to jest pyszne. Ja też chcę więcej. Mówiłam, że nie.
Nigdy nie sądziłam, że żelki mogą tak dobrze smakować. Kurczę, zostało tylko jedno oko. Spójrz na nią, Linda, teraz wygląda jak balon.
Oh no!
Tylko nie to! Mój brzuch zrobił się taki duży. Co z nim? To nie jest brzuch, to jest oko! Ojej! Jestem pewna, że tym razem szczęście się do mnie uśmiechnie. Pomyliłam się, tylko jedno opakowanie gumy. To za mało. A ja mam dziesięć, jestem zadowolony. Wow, sto paczek! Najważniejsze, żeby szczęka się nie zmęczyła od tak intensywnego żucia. Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Poli ma zawsze szczęście. Ej, macie swoje jedzenie.
Okay.
No dobra, jestem gotowa zacząć. Najważniejsze to pozbyć się opakowań. O, to mój ulubiony smak! Super! No to kontynuuję. Dobrze, że w opakowaniu jest więcej gum. Zjem je wszystkie naraz, żeby dobrze poczuć smak. Co robisz, Linda? Nadmuchuję balona, ale coś mi nie idzie. Zgubiła gumę, no co za ofiara! Nie mogę już tego włożyć do ust. Muszę ją wyrzucić. Nie smuć się, Linda, po prostu zaakceptuj fakt, że zawsze masz pecha. Teraz pokażę wam, jak radzić sobie z gumą. Patrzcie i uczcie się. Wyjmujemy wszystko z opakowania, podrzucamy i łapiemy. Poczęstuj mnie, Alex. Dlaczego mi przeszkodziłaś? Przez ciebie cała moja guma spadła na podłogę. Przepraszam, nie sądziłam, że tak się stanie. Dobra, zapomnijmy o tym. Dobrze, że mam ich więcej. Zobaczcie, jak ich dużo, co za szczęście. Chodźcie do mnie, moje słodziutkie. Mmm, super. Trochę ciężko się to przeżuwa, ale i tak jest pyszne. Jestem pewny, że dam radę. Ojej, chyba guma wpadła mi do gardła. Nie mogę oddychać. Musimy coś zrobić, Poli. Wypluł mi gumę prosto w twarz. Fuj, to obrzydliwe, ochyda. Dzięki Bogu mogę oddychać. O, moja guma jest nienaruszona. Dzięki za uratowanie jej, Poli. Oddaj, bo nie chcę się z nią rozstawać. Jest taka dobra. To obrzydliwe, nie chcę tego widzieć. Co robisz, Poli?
All right.
Buduję najwyższą wieżę z gumy. Nie możesz robić tego trochę szybciej. Mamy już dość czekania na ciebie. No dobra, póki co się pobawimy albo posiłujemy na rękę. Jestem taki śpiący, już nie mogę. Moje oczy same się zamykają.
Gotowe, patrzcie!
What?
Wow, wygląda imponująco. E, możemy dotknąć? Co wy, oczywiście, że nie. Wszystko zniszczycie. Będziemy musieli skorzystać z planu awaryjnego. Co się dzieje? Moje gumy lecą w dół.
Oh no!
Linda, patrz, teraz są pod naszym nosem. Nie zbliżajcie się do nich. Wszystkie są moje. Zdejmę opakowania i włożę wszystkie gumy do ust. Wtedy nic już z nimi nie zrobicie. Myślałam, że to nasza przyjaciółka. Wybaczcie, jeśli chodzi o gumę, to się nie kontroluje. Chyba wiem, jak dać Poli nauczkę. Potrzebuję ostrej i długiej igły. Mam tu taką. Co ty zrobiłeś, Alex? Teraz jestem cała w gumie. Co to za głupie żarty? A macie! Jeśli dobrze się bawiliście, to dajcie lajka. Mamy szczerą nadzieję, że spodobał wam się ten challenge. Czas się pożegnać. Do zobaczenia wkrótce.